Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami. Kupiłam sobie coś dziwnego. Listwa nie jest dziwna, listwa jest zawsze potrzebna, a po prostu brakowało mi do wysyłki, a nie chciałam kupić tego, co kupiłam, co mi było potrzebne dużo. Chociaż żałuję, że nie kupiłam więcej, bo to nigdy nie wiadomo, ile jest potrzeba. Słuchajcie, to są przejściówki z dużych na małe. Problem jest zawsze, jak kupujecie żarówkę, a nie ma takiej oczywiście, nigdy nie ma takiej, jak chcecie. Czyli jak idziecie po dużą, to jest z małym gwintem, jak chcecie z małym gwintem, to jest z dużym gwintem. A nie chcę Wam się biegać po wszystkich sklepach i nie chcę Wam się też kupować przez internet, więc ja po prostu uzbroiłam się, nauczona doświadczeniem, że w domu już mieliśmy takie dłuższe po prostu na takim wysięgniku i one tak zwisają, nieładnie to nieraz wygląda, więc postanowiłam kupić takie małe tandetne, bo to jest taki delikatny plastik, ale po prostu przejściówka jest. No potrzebne mi to było na domek nadletniskowy, tylko gdzie jest, a tu jest dobra, 4 i 4, więc już po prostu mam. Oczywiście paragonu nie widzę, ale paragon był, moi drodzy, kochani. Dobra, nieważne, ja Wam później napiszę tutaj u góry albo w wiadomościach, ile co kosztowało, ale nie za dużo. Przypuszczam, że jedna sztuka to jakieś 4 zł to chyba kosztowało. 4 razy 8,24 i to musiało kosztować też coś koło 16 zł, żeby przesyłka, 16, 20 zł, bo żeby przesyłka była darmowa, więc darmowo, więc tak. No to mi jest potrzebne i to nigdy tego też za wiele w domu, jak żarówek. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.